Nowoczesny kocioł na tak zwaną biomasę miał już swój rozruch technologiczny. Mimo że swoją pracę rozpocznie dopiero od kolejnego sezonu grzewczego, to pierwsze wyprodukowane przez niego ciepło już zostało wpompowane w nasze grzejniki. Szczegóły objaśnia prezes Zarządu Przedsiębiorstwa Ciepłowniczego w Działdowie Sławomir Karczewski.
Spotkaliśmy się na tak zwanym rozruchu technologicznym kotła biomasowego. Jest to kocioł o mocy 5,1 MW, opalany zrębką drzewną. Rozruch technologiczny to jeden z elementów wykonania tej inwestycji, dzięki któremu wykonawca musi nam udowodnić założone parametry projektowe instalacji, całej instalacji, czyli kocioł i technologia. Kocioł o mocy 5,1 MW w szczytowych warunkach powinien dać te 5 MW. Nie jest to nasze wystarczające zapotrzebowanie dla odbiorców Działdowa, ale w przypadku takich temperatur na przykład jak dzisiaj, czyli 0, plus 2 do może minus 1, minus 2 stopni, jest on w stanie samodzielnie wyprodukować tą potrzebną energię. W przypadku, gdy będzie temperatura jeszcze niższa, wchodzą kotły, dotychczasowe kotły miałowe jako kotły szczytowe. Dla mieszkańców daje to stabilność dostaw przede wszystkim i niezawodność. Nie ukrywam, że dotychczasowa nasza infrastruktura to konstrukcja kotłów z lat 70., dość mocno eksploatowane, remonty wykonywano tylko na poziomie bieżącym i wykonanie tej inwestycji, wybudowanie tego kotła właśnie da nam tą gwarancję stabilnych dostaw. No i mam nadzieję unikniemy niepotrzebnych nikomu awarii, a tym samym dyskomfortu dla odbiorców ciepła, czyli głównie dla mieszkańców, gdyż praktycznie w 100% odbiorcami naszego ciepła są mieszkańcy Działdowa. Koszt brutto tej inwestycji to 12 milionów 800 złotych, koszty kwalifikowalne 10 milionów 400, z czego 4,5 miliona, 4 miliony 500 tysięcy to dofinansowanie w formie dotacji, czyli bezzwrotnych pieniędzy. Tak licząc w przybliżeniu jest to 44% pieniędzy pozyskaliśmy z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska. No to są pieniądze dotacyjne, bezzwrotne. Resztę środki własne plus też i pożyczka na bardzo dobrych warunkach.
Dzisiaj byliśmy świadkami rozruchu technologicznego nowego pieca Na biomasę, który został w ramach zakrojonych prac inwestycyjno-remontowych zakupiony do naszego przedsiębiorstwa ciepłowniczego w Działdowie. Ja przypomnę Państwu, że pan prezes pozyskał spore pieniądze z programów rządowych na modernizację sieci ciepłowniczej w całym mieście. Już drugi rok jest wymieniana cała sieć na sieć energooszczędną. Natomiast w ramach tego programu również zostało zakupione nowe źródło ciepła. Jest to piec na biomasę, bardzo nowoczesny, praktycznie bezobsługowy. Do obsługi tego pieca wystarczy jedna osoba z telefonem i odpowiednią aplikacją. Oczywiście to w takim uogólnieniu. Natomiast chcę Państwu powiedzieć, że no, ta inwestycja nie byłaby możliwa, gdyby nie starania pana prezesa i nie pozyskanie potężnych środków unijnych. Same dofinansowanie do wymiany, do budowy tego pieca to jest 4,5 miliona złotych. Natomiast są tu jeszcze spore pieniądze, które pan prezes pozyskał na modernizację sieci ciepłowniczej. Jest to taka inwestycja, która być może nie jest tak spektakularna jak budowa drogi, czy budowa placu zabaw, czy rewitalizacja parku. Natomiast jest ona bardzo potrzebna, bo tak naprawdę ta sieć, która funkcjonowała i te źródło ciepła oparte na węglu, są to przestarzałe technologie, nieekologiczne. Natomiast chcę powiedzieć, że nowe nasze źródło ciepła, piec na biomasę, praktycznie jest to ekologiczne źródło ciepła. Emisja pyłów jest praktycznie zerowa. Również nie ma tutaj takich, nie ma siarki, nie ma dwutlenku węgla, jest ograniczona ilość emisji, a więc no, chcę powiedzieć, że jest to bardzo proekologiczna inwestycja, po pierwsze, po drugie mamy dywersyfikację źródeł ciepła, ponieważ oprócz tego źródła ciepła jeszcze będzie funkcjonowało źródło na węgiel. No i myślę, że po zakończeniu tej inwestycji pan prezes już myśli o modernizacji kotłowni, ostatniej kotłowni, która została w Działdowie przy ulicy Polnej. Tam myślimy, żeby w przyszłości być może powstał piec gazowy.
Mieszkańcy poczują ciepło od przyszłego sezonu grzewczego z tej ciepłowni, tak. Związane jest to z tym, że no, umowa, jest to określone umowami, tak. Umowa na odbiór końcowy kotła jest do 30 czerwca. Z kolei umowa na skończenie sieci i węzłów jest do 30 sierpnia. Wtedy zamykamy formalnie, tak, możemy użytkować, bo w tej chwili kocioł działa, pracuje, ale formalnie my jeszcze nie możemy go użytkować, tak.
Przy okazji obecny na rozruchu technologicznym burmistrz Grzegorz Mrowiński dementuje plotki o rzekomej prywatyzacji przedsiębiorstwa.
Myślę, że mieszkańcom naszego miasta należy się informacja odnośnie Potwierdzenia pewnej takiej rzeczy, która jest istotna, a mianowicie te modernizacje tak naprawdę powodują wzrost wartości majątku gminnego. Przedsiębiorstwo ciepłownicze jest spółką komunalną, jest własnością w 100% własnością miasta, czyli własnością mieszkańców. I chcę tutaj wszystkich Państwa zapewnić, że na pewno nie będzie ta spółka prywatyzowana, ponieważ nie chcemy utracić możliwości kontroli cen ciepła w mieście.
Działanie nowego kotła na biomasę jest proekologiczne. Przy okazji produkcji ciepła wytwarza znikome ilości popiołu i marginalne ilości dwutlenku węgla. Do tego do wytwarzania ciepła wykorzystuje odnawialne źródło energii.